Widzowie, witajcie w drugim odcinku serii Geometry Dash Lite. Sorry, że w komentarzach nie napisałem, znaczy, że komentarzy nie odpaliłem, no bo coś tam innego ustawiłem, ale teraz napiszcie hashtag Geometry Dash. Geometry Dash, samo Geometry Dash. Dzisiaj to będzie taki plan, zagramy sobie yy, Back on, nie, nie jak Back on Track, tak chyba, je, zobaczę, tak, Back on Track sobie dzisiaj zagramy. No i no i to już jeszcze w Word, w Worda też zagramy pięć poziomów, to wam też wytłumaczę, co tam jest. No ale Worda nagrywać nie będziemy, tak przy okazji nagram sobie, a teraz pięć poziomów pierwsze będzie pokazane na drugim odcinku. Zostawcie pięć, pięć łapek w górę, no żeby był następny odcinek z Geometry Dash, teraz by, by trzeci. I wpiszcie w, wpiszcie w komentarzach propozycje, propozycje, żebyśmy po prostu nie tylko to nagrywali, no bo to może się skończyć szybko, ale też żebyśmy nagrywali inne serie. Dobra, to bez zbędnego gadania możemy chyba już zacząć. No to lecimy. Jak reklamy są, to je wytniemy i tyle. No i właśnie fajnie jest grać, polecam. To nie reklama, żeby nie było. Nie reklamuję Geometry Dash, ale... No bo nawet nie mam zgody, ale po prostu zachęcam do grania, no bo fajna gra, ja już dwa miesiące, jak mówiłem w tamtym odcinku, gram. I teraz spróbujemy wszystkie monetki zdobyć. Znaczy ja już wszystkie zdobyłem wcześniej, jak to przeszedłem, ale... O, tutaj pięknie. Ale tak do pokazania. Też mogę odcinki z Geometry Dash robić, jak monetki zbieramy. Wszystkie. Każdego. Znaczy zrobię takie, jak już wszystko przejdę, to w niedalekiej, w dalekiej, w, chyba w dalekiej przyszłości. Mm. No i nie udało się. Jeszcze raz spróbujemy, no też muszę trochę pogadać. Nie tylko będzie Geometry Dash J F, dlatego że mam, mój brat też będzie nagrywał na tym kanale. Nie zdziwcie się, jak nic nie będzie się odzywał. Będzie początek, koniec, coś tam będzie bzdurą bez potrzeby. Ale głównie ja będę nagrywał. No bo on na przykład będzie C S nagrywał, takie gry strzelanki. On, on lubi grać w takie gry i tyle. Ja nie, nie przepadam po prostu za nimi. No, jak już zdobyliśmy tę, tą monetkę. No i lecimy dalej. Na razie jest spo, spoczko luz. No i okej, no i chyba to wszystko. Byśmy mogli zrobić... O, nie udało mi się, oj, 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 oj. Ale i tak przyszliśmy.
Okej, no to dzisiaj, to, to dzisiaj jeszcze zagramy w Worda, żeby odcinek nie był zbyt krótki. Nie wiem, kiedy wstawię go. Jak, to, jak słyszycie to, to... Dobra, wróciłem. Co ja tam mówiłem? Już nie pamiętam. <laughs> No ale coś tam gadałem. Nie wiem. No, mój, o moim bracie powiedziałem. No to już możemy dalej grać. Nie będzie odcinków z tego. Jak mówiłem na początku tego odcinka drugiego, to nie będzie odcinków z Geometry Dash World, to nie proście. Ale możecie prosić o inne gry, jak też mówiłem. Nie tylko będziemy to nagrywać. Spo... To się nie martwcie. No i już, i już przechodzimy. Albo tak miałem, no to mam jeszcze minutkę, no to nie wiem, ile przejdziemy. Tak mniej więcej, żeby odcinek trwał siedem sześć minut. No bo to trochę nam się śpieszy, już tam... No dobra, to już przeszliśmy ten back on track. Możemy zająć się Geometry Dash World. To zrobię króciutko, to za chwilę się widzi. No jesteśmy w Geometry Dash World. A, i jeszcze pokażę coś przed. Tutaj jak są te, o, te narzędzia, o tutaj, o, widzicie, no to wciskamy je. I tutaj możemy fakturę, to pokażę. Albo nie, nie będziemy przechodzić takich głównych, ale możemy przejść ludzi. No to ja już to przeszedłem, Let's Run na przykład. Co nie? O, tutaj trzeba wcisnąć. O, i to się właśnie już pojawiło tutaj. To ten jakby pajączek, który przeskakuje, to... Wiecie, ojeju, ja tak dawno w to nie grałem, ten poziom. Ale przeszedłem go, to to się liczy, naj, najważniejsze. No i gracz, ten, to, ten, te poziomy, które są tutaj, to co nie, jak mówiłem wam, jak mówiłem wam w tamtej wersji, to tej głównej, to tutaj są, chyba nie wiem, co to jest, w ogóle nie wiem, co to jest. Czy to ludzie stworzyli, czy to ktoś inny, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. No i się znów nie udało. No, próbujemy przejść, no może spróbujemy, no. Już dzisiaj pokażę kilka takich poziomów graczy. Nie wiem, jak to nazwać zresztą. O, pięknie, widzicie? No i lecimy, tak właśnie to się robi, trzeba. No, trzeba tak robić. Okej, no i lecimy. Buźka, buźka i buźka. No i przegrałem, no nie wiem dlaczego. Ale be, wejdziemy sobie teraz na przykład inny poziom gracza. Citrus na przykład, pięć procent przeszedłem.
No, lecimy. Oho. Tutaj właśnie nie ma takiego specjalnego pola, żeby... To ojeju, jeju, tutaj nie ma takiego specjalnego pola. Wiecie, o co chodzi. Kurde, tu się nie skacze. Że zabija, że po prostu niszczy naszą postać, tylko ta postać le leci cały czas. No i w tym jest minus, no bo to trochę trwa przecież. Mi się, ja nie lubię akurat tak czekać, stać. No okej, no to możemy teraz tylko payload, jeden taki poziom, to, to jest takie inne coś. Akurat Dash Lands to przejdziemy sobie kiedy indziej, ka ka w każdym odcinku. Akurat wczoraj był poradnik, to nie, to w każdym odcinku, który będzie, to, z to zrobimy jeden poziom z Geometry Dash World. No to Toxic Factory na, będzie na, uznajmy na, przejdziemy w jednym odcinku Toxic Factory na na przykład mm, dwadzieścia subów, dziesięć. <coughs> Ojeju, ten kaszel mnie męczy. <coughs> Dobra. No to możemy przejść ten payload w tym, w tym drugim odcinku. Od drugiego odcinka ta seria się zaczyna Worlda. Ja bym chciał... World jest fajny, mi się... Ja lubię. Nie, znaczy nie tak bardzo lubię, ale lubię Worlda. Nie wiem, możecie się podzielić, czy jak ci gracze, którzy grają, czy lubią Worlda. Jak dotąd w ogóle dotrwaliście. No i na najłatwiejszym poziomie w grze musiałam się skusić, no bo ja oczywiście już nie, myśl, nie myślę w ogóle o grze, tylko o niebieskich migdałach. Jak, a jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, to, to zostawcie subika i lajka, by, bardzo bym był wdzięczny za to. Tylko za to. I komentarz, hashtag Geometry Dash. No dobra, ja przez to, że rozmawiam ginę, to już trochę się bardziej przyciszę, no cały czas gra, gadam pół. <laughs> Dobra. Kurde! O nie. Nie. Dobra, uznajmy, że przeszedłem. Nie, nie, nie będę oszukiwał widzów was. No wy jesteście najlepszymi ludźmi. Przejdę to na waszych oczach. Nie będę nawet, nie będę oszukiwał, czy przeszedłem. No bo to trochę tak nie fair. Jak powiedziałam, że przejdę, to przejdę. Ojeju, ja już myślę o czym innym. Dobra, teraz się uciszę.
Dobra, lecimy, no. Chodź, chodź, ciu, ciu, ciu. Okej. Dobra, no to jak mówiłem, mój brat będzie nagrywał takie też gry, żebyście się nie zdziwili. Okej, no i przeszliśmy pięknie, widzicie. Najłatwiejszy poziom we wszystkich, w każdej serii Geometry Dash i pięć prób, sto dwadzieścia skoków, sto minuta czterdzieści siedem. No, lecimy do menu. No i tutaj takim akcentem możemy się pożegnać na, na dzisiaj. O, no i tutaj też można odebrać skrzyneczki sobie. O, ile tego dostałem. To one, ta większa jest za dwadzieścia cztery godziny, a ta mniejsza jest, już patrzymy, za cztery godziny. No to takim akcentem możemy już się chyba żegnać. Jak, dotrwali, jak już dotrwaliście do końca, zostawcie lajka i subika, no bo to jest dla mnie ważne. No okej. Dobra, to dzięki za odcinek. Cześć!